Wisiu, żyliśmy z tobą krótko. Nieraz pochłonięty pracą byłem w domu gościem. Mało czasu poświęciłem tobie. Wiem, że ty jedna wybaczysz mi wszystko. Wspólnie przeżyte chwile wspominam jako świętości. Siedzę na celi śmierci z czterdziestoma jak ja skazanymi. Co jakiś czas zabierają kogoś. Nadchodzi mój termin. Jestem zupełnie spokojny. Gdy mnie będą zabierać, to moje ostatnie słowa do kolegów będą: cieszę się, że będę zamordowany jako katolik za wiarę świętą, jako Polak za ojczyznę, jako człowiek za prawdę i sprawiedliwość.
Dlatego w imieniu wszystkich uczciwych Polaków broniących pokoju żądam dla oskarżonych Cieplińskiego kary śmierci, kary śmierci, kary śmierci.